Dzisiaj przedstawiamy Państwu zasobnik AB-1, młyn bijakowy Kraft 11, mieszalnik pasz KS1000. Bunkier AB-1 to uniwersalny zasobnik dla zboża. Idealny do dostarczania surowców do dalszego mielenia lub transportu do mieszalnika. Prawie każdy użytkownik pneumatycznych kruszarek do ziarna wielokrotnie zastanawiał się nad optymalizacją procesu mielenia ziarna. W standardowej konfiguracji kruszarki do zboża nie są wyposażone w lej zasypowy, a ziarno pobierane jest bezpośrednio z podłogi pomieszczenia elastyczną rurą. Można to zrobić przy dużej ilości ziarna, ale często jest to nieracjonalne, gdy ziarno jest przechowywane w workach. W takich przypadkach użytkownik zmuszony był najpierw zrzucić ziarno na podłogę, a następnie przeprowadzić pobieranie pneumatyczne. W przypadku leja AB-1 ta potrzeba nie jest już istotna. Zasada leja jest taka: ziarno wysypywane jest z worka lub ładowarki do leja. Kruszarka młotkowa wytwarza stały przepływ powietrza przez dyszę znajdującą się pod lejem i wciąga ziarno do przewodu pneumatycznego, czyli ziarno spadające ze zbiornika do przewodu głównego, kierując się w stronę młyna bijakowego. Zasuwa z gwintem umożliwia regulację prędkości podawania ziarna do magistrali pneumatycznej. Regulacji dokonujemy na podstawie wskazań amperomierza na panelu sterowania rozdrabniacza. Należy pamiętać, aby podczas regulacji podawania nie przekraczać prąd znamionowy silnika elektrycznego. Pod tym zbiornikiem istnieje możliwość zamontowania układu ważącego w celu kontrolowania masy kruszonego produktu. Po kruszarce rozdrobnione ziarno można przenieść do cyklonu w celu oddzielenia powietrza lub do mieszalnika pasz w celu dalszego przygotowania mieszanki paszowej. Dziękuję za obejrzenie wideo. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmików. Jeżeli jesteś zainteresowany lub masz pytanie, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt do Twoich potrzeb.